W czwartek na boisku Winogradzkiego Parku Sportu i Rekreacji rozegrano wakacyjny turniej piłkarski pod egidą trenera osiedlowego. Przypomnijmy, że akcja pod nazwą Trener Osiedlowy to bezpłatne zajęcia dla dzieci i młodzieży realizowane w Poznaniu od dwa tysiące dziewiątego roku. W trakcie wakacji chętnych do trenowania jest sporo. Udział w turnieju wzięły aż cztery drużyny z Wichrowego Wzgórza, Zwycięstwa, Przyjaźni i ze szkoły w Głuszynie. Program finansowany jest przede wszystkim ze środków miejskich.
Lato w pełni, a my zachęcamy właśnie dzieci, młodzież ze szkoły podstawowej na osiedlu Zwycięstwa i Wichrowego Wzgórza do korzystania właśnie z terenów, które powstały tutaj dla nich. Przepiękny, w pełni wyposażony boisko na osiedlu Zwycięstwa i właśnie dzisiaj wspólnie z trenerem osiedlowym rozgrywki piłkarskie dla dzieci i młodzieży. Cieszymy się, że wykorzystują ten obiekt w pełni, że ponad osiemdziesiąt uczestników zgłosiło się do dzisiejszego turnieju. Samorząd pomocniczy wspólnie z zarządem wspiera takie inicjatywy, bo przecież w następnych tygodniach również dla akcji Lato z Domu Kultury Wiktoria i z Domu Kultury Bajka będą przeprowadzone olimpiady sportowe. Ruch to zdrowie, my cieszymy się, że młodzi właśnie wykorzystują te tereny. Oczywiście dla wszystkich uczestników słodycze, dla najlepszych medale. Nie zapominamy, że są to konkurencje sportowe, także zawsze staramy się wprowadzić ten dreszczyk emocji i wyróżnić tych najlepszych.
Trenowaliśmy dość długo, ciężko. Myślę, że mają szansę właśnie, żeby wyjść z grupy, aby pograli właśnie w finałach. Mam nadzieję, że wyjdą i zdobędą jakieś przynajmniej drugie miejsce.
Na co kładliście nacisk podczas treningu?
Dużo dzieci właśnie chciało moich zawodników, by kłaść nacisk na strzały, ale ja zawsze zauważałem, że problemy są z podaniami, bardziej z wykończeniem, więc skupiliśmy się właśnie na podaniach, na zgraniu, na kondycji, trochę na wytrzymałości, też na różnych te triki, te wszystkie inne to właśnie na, w najmniejszym stopniu, właśnie żeby gra się toczyła, żeby nie, nie chodzili na faule, tylko żeby piłka cały czas chodziła w grę.
Czyli technika.
Dokładnie, technicznie.
Zajęcia trenera osiedlowego, które odbywają się na osiedlu Zwycięstwa i na Wichrowym Wzgórzu przy szkołach, to bardzo ważna inicjatywa, w szczególności dla dzieci, które mogą w tych zajęciach brać udział. Przypomnijmy, że w roku szkolnym to są zajęcia popołudniowe, a w trakcie wakacji zajęcia odbywają się w godzinach dopołudniowych. Cieszymy się bardzo ze współpracy z Fundacją na rzecz Akademii Wychowania Fizycznego. Jest to współpraca w dwóch kierunkach, bo z jednej strony jest to trener osiedlowy dla dzieci, z drugiej strony trener senioralny i nie da się ukryć, że takie zajęcia są bardzo ważne. Widać zresztą po frekwencji, chociażby tutaj, jeśli nawiążemy do trenera osiedlowego. I w trakcie roku szkolnego bardzo dużo dzieci korzysta z tych zajęć, a w trakcie wakacji też widzimy, że codziennie Jest naprawdę bardzo dużo dzieci tutaj z naszej szkoły, które korzystają z tych zajęć, dzięki czemu mają zapewniony, dobrze zorganizowany czas. Jest też integracja dzieci, bo też się pojawiają dzieci z innych osiedli, a chociażby takie zawody jak dzisiaj, gdzie jest współzawodnictwo jednych grup tutaj chociażby ze Zwycięstwa, z grupą z Wichrowego czy z innych, to jest no, w ogóle świetna inicjatywa, bo i dzieci mogą się poznać między sobą, mogą sprawdzić swoje umiejętności, a przede wszystkim towarzyszy temu to, co najważniejsze, czyli dobra zabawa i uśmiech, bo o to nam chodzi, żeby dobrze zorganizować czas, żeby dzieci były zadowolone i żeby coś się działo, no bo też nie wszyscy na przykład w danej chwili są na wyjeździe, są na osiedlu, mogą skorzystać z takiej oferty i też w tym miejscu serdecznie wszystkie dzieci zapraszam. Może są jeszcze tacy, którzy nie wiedzieli o tych zajęciach, to warto przyjść. Naprawdę y, świetny trener, bardzo fajnie prowadzi te zajęcia. Ci, którzy w nich uczestniczą, są zadowoleni, także nic, tylko przyjść i korzystać.
Trzymamy kciuki szczególnie za drużyny z Winograd. Dopiero kolejne etapy turnieju odpowiedzą na pytanie, która z drużyn dostanie się do miejskiego finału. Do tematu wrócimy.